Wyzywa.
Spierdalać!
O, o chyba słyszy pan, tak?
Jestem byłym komandosem, kurwa.
No. Nie umiem tego stwierdzić.
Jestem byłym komandosem.
Jest pijany.
Stul mordę. I kurwa nie dla Lewina Brzeskiego i dla gminy.
Robert Laszuk, przewodniczący Rady Miejskiej w Lewinie Brzeskim. Tak.
Bo to kurwa potwarz, kurwa!
Tak, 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 tak.
Potwarz!
Tak.
Co wy kurwa robicie?
No proszę, proszę.
Spierdalajcie! Spierdalajcie, kurwa! Zdrajcy, kurwa, Polski! Pierdolcie się! Wszyscy! I ty, i ty, i ty! Kurwa! Chcesz być burmistrzem? Będziesz! Ale uspokójcie się! Ja się kurwa nie uspokajam, bo nie chcę czarnuchów tutaj. Rozumiecie? Bo nasze dzieci będą zagrożone. Spierdalajcie! Kurwy, spierdalajcie!
Proszę o niezakłócanie porządku obrad.
Precz! Precz, kurwa!
Proszę o niezakłócanie.
Stul mordę! Stul mordę!
Proszę opuścić salę.
Już idę.
No to proszę opuścić salę.
Stul mordę! Stul mordę! Rozumiesz? Chamie, ponieważ kurwa zdradzasz nasz naród. Polska dla Polaków. Spierdalajcie z waszymi ustawami. Przyjechałem tutaj po to, żeby wam kurwa powiedzieć. Wy kurwa zdrajcy Polski. Kurwa Unię to możecie sobie kurwa pozamiatać kurwa od prześcieradła. Spierdalajcie kurwa.
Szanowni Państwo, ogłaszam chwilę przerwy na przyjazd służb porządkowych, żeby wyprowadzić pana, bo przeszkadza w prowadzeniu obrad nam.
Stul mordę! Wychodzę. Ludzie, nie dajcie sobie wprowadzić czarnuchów kurwa na ulicę. Jam Roman Piwko, herbu Radwan. I ty kurwa nie mów mi, co ja mam robić. Tu jest mój herb. tysiąc czterysta czterdziesty czwarty rok. Stul mordę! Stulcie mordy! Lewin dla Lewina. Polska dla Polski. Dla naszych dzieci. Stulcie mordy! Wyjebajcie te kurwa pierdolone papiery. Dziękuję. Wychodzę.
Jakich mamy ludzi, biją brawo jakiemuś pijakowi nawet.
Co? Mam wyjść? Policja może mnie zamknie?
A to są, a to są ludzie z Poznanki Radia Maryja.
Dla naszych dzieci! Dla naszych dzieci, kurwa!
Pod Sejm, człowieku, idź.
Zrozumcie! Dla naszych dzieci, żeby naszym dzieciom było dobrze.
Boże, żeby on dzieci nie miał tylko.